Kłótnię na Brookhaven. Em, Tu jest kłótnia o to, że em, dziew- m, dziewczyna ma chłopaka i ta dziewczyna, ta, która ta, teraz was tu wskazuje, ta dziewczyna, ona leci na chłopaka tylko na pieniądze. I ta, ta dziewczyna em, się z nią kłóci i, i ona powiedziała temu swojemu tymi, temu typkowi, że ona tylko leci na pieniądze i on ten. Poczekaj, napiszę, ja to nagrywam. Napisałam to. No, no oni się tym nie przejmują. Po prostu się kłócą. Będę... Jezu, to jest piękne po prostu. O! Poczekaj, pobiegnę. Kolega pobiegł.
Ja dam radę.
No to po prostu są piękne, trudne sprawy. Jest ten dodatek poniedziałek. Ja tam oglądam Digital, ten circus. Cirkus, wiesz o co chodzi. Zmieniła się, żeby jej nie rozpoznać. Co ty mnie nagrywasz? Trudne sprawy. W odcinku czterysta czterdzieści kłócą.
Radziliśmy sobie, było fajnie, gadaliśmy, ale znikąd...
Wychodzisz z roli!
Jak strzelę ci w łeb, to nadal będziemy przyjaciółmi.
Nigdy nie byliśmy.
A co ze wszystkim, co mi mówiłeś?
Tak, skoro ci powiedziałem, to... Rano będę mieć niezłego kaca.
Nie, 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 tak się nie bawię. Nie będziesz tak stać i gadać, że to, co dziś zrobiliśmy, nic dla ciebie nie znaczyło, bo wiem, że znaczyło.
Czy ty mnie podrywasz? No, bo wszyscy tego
O mój Boże, możesz być poważny? Możesz wziąć cokolwiek na poważnie?
Wiesz, jestem fanem z bajki. Jak mam cię brać na poważnie?
To ja... To ty otworzyłeś się na mnie, a nie na odwrót. Będziesz udawać, że to się nie Wydarzyło?
Chyba coś ci się pomyliło.
To dlatego nie było cię na pogrzebie Coco?
Po prostu nie chodzę na pogrzeby.
Tak, wierzę w to. No bo się boisz. Boisz się tego, że pokażesz jakieś ludzkie emocje.
Boję się, że zanurzę się na śmierć.
Kiedy szukasz głowę, to może ludzie dlatego się w ogóle abstrakcją?
Tak, bo ty też musisz mnie opinać. Na to wszyscy mnie opinali. Nawet go nie znałaś. Nie wyobrażasz sobie, jacy oni są przez zabstrakcenie. Nie. Miło być wtedy przy nich. Wcale nie. Ty.
Ja...
To marzenie. Uuu, panie. To całkiem przystojnie, co?
A co gdyby Piotruś z abstrakcją?
Ten był najchętniej. Pewnie o tobie zapomniał.
No to jest po prostu piękne. Dobra, ja kończę, bo już się drama skończyła. I tu chłopak naszej, ta, która ten... No nieważne, po prostu kończę. Żegnam się z wami tym. Nie. O, poczekaj. Bye.